Witajcie w grze Podchody. Zebraliśmy się tu, aby walczyć, a przy okazji się pośmiać z własnej przegranej, bo czemu nie? Wracając do tematu, każdy dostanie własną broń. Jak powiem trzy, to pobiegnijcie do broni i wybierzcie swoją. jeden, dwa, dwa i pół, dwa i trzy czwarte, trzy.
Sponsorem dzisiejszego programu jest firma ProGun, producent pistoletów zupełnie prawdziwych. Nie no, to prank.
Witamy po przerwie.
Zaraz, to chyba nie byli nasi.
E tam. Kontynuujmy to, co zaczęliśmy.
Konrad, czy ty nie powinieneś we mnie strzelać?
A rzeczywiście.
Czemu jeszcze nie wygrałem? A, no tak. Jesteś pewien, że dasz radę mnie pokonać tym patykiem? A, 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 a. Zaraz, to chyba nie tak. Jesteś pewien, że dasz radę mnie pokonać tym patykiem?
Eee,
E, czemu jesteśmy w niebie? Tak się pytam. Nie mieliśmy być? Gdzieś?
chyba zapomniałam włączyć odradzania w grze.
Jak to zrobiłeś? Wszystko od nowa? Kurde!